Dzień dobry kochani, dlatego sernika święta mogłyby być już teraz, dlatego robię go właśnie dzisiaj. Na początek będę przygotowywała sobie spód do sernika i na niego potrzebuję dwieście pięćdziesiąt gramów takich kakaowych herbatników. Mam je pełnoziarniste i żeby połączyć je z masłem rozpuszczonym, najpierw oczywiście musimy je pokruszyć. Ja nie robię tego jakoś bardzo, bardzo mocno, lubię jak są wyczuwalne takie kawałeczki ciastek. Teraz przygotowuję, rozpuszczam w garnuszku sto gramów masła, które będę łączyła z herbatnikami, żeby wypełnić właśnie ten spód do sernika. Także herbatniki już są pokruszone. Teraz będę dolewała ciepłe masełko, no i oczywiście mieszamy, mieszamy, mieszamy. Jak składniki się połączą, będziemy je wysypywać na foremkę. U mnie wszystkie składniki podane są na formę osiemnaście centymetrów. Oczywiście, jeżeli będziecie robić w większej formie, ilość tych składników trzeba będzie podwoić. Tak przygotowaną masę wyłożoną na foremkę musimy teraz dobrze rozprowadzić po całości i ubijać. Akurat ubijam wałkiem, ale możecie robić to też szklanką, tak żeby troszeczkę te rogi wystawały. Teraz bierzemy się za przygotowanie masy serowo-kokosowej z białą czekoladą. Potrzebujecie do niej dwieście pięćdziesiąt gramów śmietanki trzydzieści sześć procent dość mocno schłodzonej, którą najpierw należy miksować na gładką masę. Teraz w rondelku rozgrzewam w kąpieli wodnej dwieście pięćdziesiąt gramów białej czekolady. Ona się oczywiście rozpuści i musi przestygnąć, żebyśmy mogli ją dodawać do naszej masy. Śmietana jest ubita, dokładam do niej pół kilograma twarogu białego z wiaderka, bądź możecie też dołożyć twaróg trzykrotnie mielony, ale ja nie mam na to czasu, żeby jeszcze go mielić, chociaż wiem, że wtedy serniczki są smaczniejsze, ale dobra, taki zrobimy na święta. Mieszam te dwa składniki ze sobą, tak żeby się połączyła śmietanka razem z serem i za chwilę będziemy dodawać do niej kolejny składnik, czyli wiórki kokosowe. Ja przygotowałam sobie, e, sto gramów tych wiórków, ale wszystkich ich nie włożyłam, bo wydawało mi się, że będzie może za dużo. Także około sto gramów wiórków kokosowych i też mieszamy. Dołączamy do tego wystudzoną białą czekoladę, która nada oczywiście słodkości serniczkowi, a także tego czekoladowego smaku, który jest unikalny w połączeniu z wiórkami kokosowymi, twarogiem i śmietanką. Wszystkie te składniki bardzo dobrze mieszamy.
I będziemy dodawać za chwilę kolejny składnik, czyli mleczko kokosowe, które również nada tego aromatu kokosa. Do masy serowej potrzebujecie sto pięćdziesiąt mililitrów mleczka kokosowego, może być mleczko bio bądź z puszki, ale oczywiście wiadomo, że to bio jest lepsze. Składniki również mieszamy po raz kolejny, żeby powstała jednolita masa. Teraz czas na rozpuszczenie żelatyny. W czterech łyżkach gorącej wody rozpuszczam dwie duże łyżki żelatyny i odstawiam do napęcznienia. Kiedy żelatyna napęcznieje, hartuję ją masą serową, tak żeby wszystkie te składniki się połączyły i potem, żeby żelatyna ładnie związała nam sernik. Dodaję tą żelatynę do sera i jeszcze raz będziemy mieszać. Taką masę już mamy prawie gotową, już do niej nic nie dodajemy. Ja nie jestem team rodzynki, także dzisiaj tylko biel. I wyjmujemy teraz z lodówki spód ciasteczkowy, który ładnie się związał i jest naprawdę sztywny. I przelewamy na niego tą kokosową masę sernikową i wstawiamy do lodówki na około trzy godziny, aby żelatyna związała wszystkie składniki ze sobą. No powiem Wam szczerze, że ten sernik znika u mnie w okamgnieniu, także szybko trzeba zrobić polewę. Biała czekolada, jedna tabliczka wystarczy, połączyłam ją z kilkoma łyżkami mleczka kokosowego, które mi zostało, tak żeby ona nie zastygła aż tak bardzo na wierzchu, bo wtedy nie będzie się jej łatwo kroiło i po prostu ta góra może popękać. Dekoruję ją oczywiście gwiazdeczkami, kuleczkami, <laughs> możecie zrobić czym chcecie, ale ja chciałam zachować taką biel. Tak się prezentuje ten serniczek. Jest schłodzony, czekolada nie zastygła aż tak bardzo, więc bardzo łatwo się ją kroi i o to mi właśnie chodziło, żeby ona nie pękała podczas krojenia, bo wtedy ten cały wierzch się niszczy. Będziemy przekładać za chwilę ciacho i robimy test smaku. Ja już się nie mogę doczekać. Moje dzieciaki też co chwilę mnie pytały, kiedy będzie można jeść, ale to już wiecie, że tak u nas właśnie jest. Serniczek wyszedł naprawdę zacnie. Jeżeli podobała się Wam moja praca i pomysł na taką zimową wersję tego cuda i to bez pieczenia, to zapraszam Was na mój kanał. Zostańcie, zasubskrybujcie, obserwujcie, lajkujcie. Smacznego!